I to znowu ja, Aleczka Praleczka, a obok mnie moja najlepsza B F F, Klaudia.
No super.
<laughs> Niestety nie prowadzi kanału, ale też ma Toca Boca i używa Happy Moda. Dzięki temu ma tyle ekstra dodatków, że nie uwierzycie. W głowie mi się nie mieści. Naprawdę.
Mojej.
Dosłownie. Dosłownie. Okej, to wchodźmy do naszego domku. Okej, obiecałam wam, że dokończę tę historię, bo ja zawsze dotrzymuję słowa. No dobra, może nie zawsze, bo dzisiaj miałam nagrywać Good Pizza, Great Pizza, ale no wiecie jak jest. Akurat dla mojej B F F zrobię wszystko. Okej, ten niech może, ten niech stoi, Boże, jak to laguje, baguje. A ta tu. E, dajcie mi momencik, kochani. Okej, kochani, już wróciłam razem z moją przyjaciółką. <laughs>
Klaudią.
Okej, e, dzięki za ten teatr. Kuba. Dzięki wielkie za ten teatr. To pa! Pa!
Proszę bardzo, nówka sztuka.
Uff. La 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 la. Au! <laughs> Hej mamo, hej tato, już wróciliście?
Teraz ładniej.
Tak, pewnie.
Machnę ci i przecieraj okna.
<laughs> Widzę, że masz bardzo ładny bukiet. Dzięki. Okej, em, ten, ten, tego, e, robi się chyba już ciemno, co nie? Prawda? Wy też tak uważacie? O, zobaczcie, która godzina. Pora już e, iść spać. <laughs> Tak, tak, e, spać. E. Tu, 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 tu. E, chodźcie, przebierzemy się w piżamę. <laughs> Moja Diadem a kysz. Bananki! <laughs>
Przez twoje swajczone rękawice. Kto ci ich kazał używać? Wziąłeś sprzęt ciotki. No, trudno. Przegrałeś deathmatch, weź po prostu. Wskrześ postać i, i idź expić jak wszyscy ludzie.
Tato, zostaw ten mundur. No dobra, dobra.
Czekaj. To ile naszych oszczędności przepuściłeś na wzmocnienia?
No i gotowe. Uaa, to chodźmy już spać, jestem padnięta. O, maleńka śpi przez całą noc. Opaska jej przypadkiem nie uciska? Okej, spróbuję jej nie obudzić.
Moi kumple też tam walczyli. Kombinezon by ci nie pomógł, ty nubie.
Hmm.
Nie! Alice, dzwoń po policję! Nie, nie będziemy wzywać glin.
Cii, spokojnie, cii. Zdejmijmy jej tylko opaseczkę.
Dlaczego ty nadal z nim jesteś?
Przecież to jest psychol. Nie powinnam tego być was obydwu. Przysięgam na Boga, Wade Watsie. Jak się dowiem, że znowu wziąłeś moje rzeczy, to
No i jej wcale nie obudziłam. Um, Okej, to chodźmy już spać.
Wade Watts. Tata wybrał to nazwisko, ponieważ brzmiało jak alter ego superbohatera. Typu Peter Parker czy Bruce Banner.
Czekaj, ona spała jakoś tak?
Ale kiedy byłem mały, zmarł.
Ta młoda tak?
Mama też. I tak wylądowałem tu, u ciotki Alice i jej kolejnych fabularnych nieudaczników.
On ma tu? A ten tak? Nie, na odwrót trochę tak i tak. Nie wiem, nie pamiętam, fuj!
Halliday nienawidził tworzyć reguł.
A, o mój Boże, kochany, zapomniałam światła wyłączyć! Co ja zrobiłam? Prąd ciągnie, będzie rachunki, trafimy pod... Uspokój się, tylko zgaszę światło.
Słuchaj, każde dzieło obciąża twórcę odpowiedzialnością.
Chodźmy.
Popatrz, spełniasz ludzkie pragnienia i potrzeby, więc musisz wyznaczać granice, musisz stworzyć jakieś reguły.
Okej, wszystko pogaszone.
Nie chcę tworzyć kolejnych reguł. Jestem wizjonerem.
O, chodźmy.
Stworzyliśmy coś przepięknego, Jim, no i to żyje. Gra dawno przestała być grą. Może wystarczy.
Wolałem te czasy, kiedy na początku,
No nie, już budzik.
kiedy była
Co tak szybko?
Przecież tylko To już jest w życiu.
Nie, błagam.
Wszystko pędzi naprzód, czy tego chcemy?
Ucisz się, ty budziku wredny. Mm.
Czy mogłoby tak do tyłu? Choć raz.
A, trudno.
Jak auto, bardzo szybko. Ile fabryka da? Z gazem wciśniętym w podłogę, rozumiesz?
Cofnij film! dziesięć sekund!
Ech.
Mogłoby tak do tyłu? Choć raz. Jak auto, bardzo szybko. Ile fabryka da?
Uh.
Z gazem wciśniętym w podłogę, rozumiesz? Jak Billy Ted.
O. A ten sobie położymy. No co jest? Idź tam. No idź! No, poszło. A dla małej możemy zrobimy coś warzywnego.
Tak szybko się uczułeś?
Ząbki jej się już zaczynają wyrzynać.
Tylko uważaj na ten swój szmelc. Coś rozkminiłeś. Ty Serbie, powiedz mi!
Okej, co by tu dla małej? Okej, najpierw w sumie nawet dla nas. Uuu, wczorajszy deser nam został, mniami. A kysz mi ziemniaku. Okej, deser na śniadanie nikomu jeszcze nie zaszkodził, czyż nie?
Obok mnie, jak mówiłam, siedzi Klaudia. Właśnie sobie ozdabia dom, bo niestety jej się zresetował. Ma nawet ten bogaty i ten neonowy sztosik, co nie? Ma wszystkie, dosłownie wszystkie budowle.
Jak, jak chodzi o Aleczkę Praleczkę, to pralkę trzeba zbudować.
<laughs> Niezły żarcik. Akurat dziwicie się e, chyba, że mam dwie lodówki. Po co komu dwie lodówki? Wiem, wiem, to trochę dziwne, ale no, muszę często. O nie, skończył nam się szczypior! Musimy go dorobić. Okej, zobaczcie, jaką piękną tu wieżę <laughs> zrobiłam. Wiem, wiem, ogromna, ale moja siostra jest łakomczuchem małym.
Kim jest ten Parsifal i jakim prawem prowadzi?
O mój Boże, to jest takie <laughs> wysokie, że zasłania deser mamusi. Okej, dajmy wszystkim wody. O, ale małej trzeba dać butelkę mleka. Aha. Mam to.
Owszem, otrzymał klucz, ale trzeba zdobyć trzy takie, żeby...
No chodź tu mi na głowę, dwie szklanki wredne. Chodźcie na głowę. Nie płyty.
dwudziestu ośmiu procent.
Nie płytę, ja chcę szklankę.
Windykacja przyćmiewa sprzedaż sprzętu. Czy naprawdę chcemy mówić o cenach akcji?
O. I to.
Nie mamy im robić dobrze.
A to okysz. No i pięknie, śniadanie gotowe, ale to dla młodej trzeba by było odrobinkę przyprawić. Sól, pieprz.
Pierwsze zaplanowane usprawnień, tylko czekamy na zmniejszenie ograniczeń reklamowych.
Tu, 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 tu. Sól i pieprz. By nie było za dużo tego pieprzu, bo jeszcze nam tu kichnie i wysmarka nam mleko.
Zakładasz, że to my wygramy konkurs.
A później trochę posprzątamy. Ale co by tu wlać? No, otwórz się to lodówko. Może... Wiem? Ja jeszcze nic nie piłam, ale kawa z rana zawsze dobra. Połóżmy na chwilkę tam.
Kawa z rana jak śmietanka.
Czemu ja biorę tą wieżę, a nie szklankę? O, kawa tu. Kawa tu. No kawa na kawę? No chodź tu, ty szklanko kawy.
No, w końcu. Nie chcę wody, fuj. Bleh. Paskudztwo. Chodź, kawusio. Pięknie śniadanie gotowe, a ja się przebiorę. Dlaczego to ja zawsze wstaję pierwsza? To absolutnie nie fair. Muszę sobie zmienić budzik. Hmm, niezłe te okularki. U, a ta opaseczka jest przesłodka. Tak jak ja. Unc, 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 unc. Hmm, co by tu się przebrać? Hmm, ene duelike fake. Torba, torba! Osmasmakę. Hmm. Może to? Ekstra. Wyglądam w tym przepięknie.
Co u ciebie? Szczerze mówiąc, mam wystarczająco, jakby ręki tyle, że szyi, jeśli można tak to ująć, chętnie byś mógł stanąć po, wiesz, po prawej mojej, nie?
O, piżamka tu. Może jednak ją obudzę.
Dzięki, to strasznie męczące.
Albo i nie, mam pomysł. Wezmę moją portfel, moją...
Oto i
No chodź tu, torebko, ty.
Piracki król. Dobrze go znałem, Sorrento. Ja widzę tylko trzech tworów tego świata. Steampunków, piratów i tabuli.
Gdzie mój telefon?
No po cholerę one komu? Spotykamy się tu w jakimś celu. Tak, Nolan. Chodzi o kulę
Okej. Teraz ciii.
Chciałeś ją mieć. On ją miał.
Nie mówcie nic rodzicom pieski i kotki. Papa, zaraz wracam. O ludzie, gdzie jest ta młoda dama? Miała dzisiaj akurat przyjść. <coughs> O ludzie, gdzie ona jest? Mam nadzieję, że jej się nic nie stało. A ja się teleportuję. Uuu. <laughs> No gdzież ona jest? Pędzę, lecę, pędzę, lecę, o mój Boże! Nie spóźniłam się. Akurat lekko spóźniłaś, kochana, ale nic nie szkodzi. Chodź, skakuj za lady, ja pójdę <clears throat> na przerwę, okej? Oczywiście, proszę pani. Uf, uf. E, moje rzeczy. Spokojnie, kładź sobie gdzie chcesz, nikt ci nie ukradnie. Zapewniam cię. Albo i nie. <laughs> Okej, to ty stań za ladą i pilnuj wszystkiego. Może nawet dostaniesz wypłatę. Pierwszego dnia już. Ta. Boże, co za babcia. Chodź tu, babo.
No chodź tu. Co za... Okulary! No. Ja lecę na przerwę. Jupi! A, świetnie. <laughs> Okej, zaraz będzie pierwsza klientka. A! Uuu, jeszcze otwarte, jeszcze otwarte. Jak cudownie. Um, dzień dobry, proszę pani. O, dzień dobry, nie sądziłam, że ktoś tu przyjdzie. Co pani tam mruczy? Nie, nic. Na co masz ochotę, kochana? Hmm, ojejku, tak cały dzień jestem w pracy i tyle tu jest tych pysznych wyborów. Co by tu wybrać? Muffinki, pączki, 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 bułeczki słodkie, torciki, żelki, perfumy nawet słodkie. Co by tu wybrać? Nawet są cukiereczki, lizaczki, nie wiem co wybrać. Ojejku, ojejku. Ojejej, o, o, chyba zapomniałam portfela. Czekaj. No. A mam tylko dwa dolary, szkoda. Niestety mam tylko dwa dolary, to może poproszę kawusia i pączka. Jasne, jasne, maleńka. Ile? Dziesięć złotych. Uuu, wystarczy mi. Proszę je zjeść. <laughs> No proszę do kasy włożyć. Niestety nie mam tutaj własnej kasy, bo podobno pa- starszej pani ktoś tu ukradł. A, szkoda. To do widzenia. A, jeszcze bym zapomniała o kawusi. Kawusia i pączuś. Dziękuję. Mmm, delicious. Dwie godziny później. Ale nudę. O, dzień dobry. Potrzebuję czegoś na sen i czegoś słodkiego. I to już! Jasne, mamy tutaj bardzo wielki wybór. No dobra, dobra. Mm. Potrzebuję kawy. Pięć złotych. I jeszcze mogłabym poprosić tamtego pysznego lizaczka. Oczywiście. Mm. Uuu. Co?
Co robisz?
Hmm, bardzo dziękuję, ładnie zapakowane. Proszę o to zapłatę. Dziękuję. Świetnie. Chodź tu, lizaczku. Chcę cię teraz jeść. Jestem taka span- zaspana.
O, hej, nie spodziewałam się tu ciebie. Ja ciebie też. O matko jedyna, ale to dobre.
On sobie tu śpi, ona sobie tu śpi.
Om, niam, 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 niam. Mm. Pyszności. No, ja tak tak uważam. Om, niam, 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 niam.
Ale jak ty nie nagrywasz, a...
Mm. Pyszka. Mm. Mm. Oj, chwileczkę, co tu się dzieje? O, dzień dobry, proszę pana. Tu nie wolno śmiecić, zbierać mi to, ale już. Przepraszamy. No, i nauczcie się. Okej, tamte dwie dziewczyny sobie gadają. A! O, ludzie, ale kolejka się tu zrobiła. No, w końcu można korzystać czy nie? Właśnie. My chcemy coś kupić. My chcemy coś kupić. E, jasne, jasne, przepraszam. <clears throat> No, czym mogę służyć? Ja poproszę tamtego różowiutkiego żelka. Wygląda na smacznego. I jeszcze może muffinka. Oczywiście. To będzie dziesięć dolarów. Jasne, trzymaj. Odsuń się, muffinko. No, pyszka. Zapakujemy sobie. Pięknie. <laughs> O, siemka laski. O, chwileczkę. E, nie wyszła przypadkiem reszta? Wyszła, wyszła. To mogłabym poprosić jeszcze tę bułeczkę? Jasne. Up. <laughs> Dziękuję. O, sobie położymy tam. Hejka laski! Mam coś dla was. Serio? Jasne, trzymajcie. A ten jest dla mnie. <laughs> Na, ni, no, no. Otwierajcie! Wow, wow, wow! <laughs> Ojejku, muffinka moja ulubiona! Mm. Jesteś najlepsza, wiem. Mniam, mniam. Eee, mniam. Pięć sekund nie leżało. Mniam, mniam. Okej, lepiej posprzątajmy. Niby czemu? Bo znowu przyczepi się pan pizza. Okej, okej, niech wam będzie. Szybko, zanim zauważy. O nie, o nie. Lu, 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 lu. Tylko sobie tu sprzątamy. Hmm.
Uff, mało brakowało. To co, pogadajmy sobie chwilę. No, ile mam czekać na swoją kawę? Dawaj tę kawę! Już, już, trzymaj, nie gorączkuj się tak. No, trzymaj tego dolara i nara. O, a jak wypiję, poproszę dolewkę. Okej, bo w sumie, je, bo jedna dol... bo kubek kosztuje pięć, bo kubek kosztuje cztery z kawą, a dolewki kosztują dwa złote, czyli możesz jeszcze z trzy dolewki. No i bomba, nara. Hej, panie, poproszę pizzę, nieźle podgrzaną. Się robi, młodzieńcze. Gotowa akurat. Proszę. Dzięki. Mm, wie pani? Nikt mnie nie widzi? Proszę panią, ja bardzo uwielbiam słodycze. No dobrze. Jestem fanem słodyczy tej starszej pani. Mm, one są takie dobre. Mógłbym poprosić y, o tam, o to, zanim koledzy zauważą? Oczywiście. Bardzo dziękuję. Um, może to tutaj położę? O, zapakowało się, dziękuję. <laughs> Okej, no to ja lecę. Szybko. Nikt mnie nie widział. Zobacz, jak on biegnie. Mnie tu nie było. Nora. <laughs> Ciekawa jestem, czy to się w ogóle da podnieść. Oto białe z czarnym napisem, albo to. Nie da się. Szkoda. Próbowałam. O, nareszcie koniec. W końcu. Ale jestem śpiąca. Mm, ale ta pizza pachnie pięknie. Mm, nom, nom, nom. Mm, nom, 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 ale to dobre. Wie pan co? Poproszę jeszcze trzy takie pizze. Trzy? Chłopcze, nie najedz się tylko za mocno. Czemu jest noc? Jest dopiero świeży ranek. Och, przepraszam, pewnie znowu ta pogoda. Proszę, pizza. O, chwila. Pan chciał... Gdzie ta pizza? Ja chcę moją pizzę. Tam jest. Idź do piekarnika. Ty też. No i proszę chwilkę poczekać. No ruchy, ruchy, panie. Ileż można czekać na pyszną pizzę? Jedna gotowa i druga.
Proszę. Niech pan się tak już nie gorączkuje. O, na głowę też panu położymy. Trzecia pizza coś się panu nie mieści na głowie. A to sobie postawię tu, co tam szkodzi. Poczekajcie, tutaj piękne, smaczne pizze. Mm, aż mi ślinka cieknie. Mm. Proszę panią, powiedziała pani. Ech, trzy dolewki, trzymaj i spadaj. No i się rozumiemy, piękna. Oj, jedna pizza na jeden kubeczek. Mm, om, nom, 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 nom. Dawaj więcej kawy! Trzymaj! Ludzie, zaraz się mi tu upije tą kawą. Więcej pizzy i kawy, pizza i kawa, pizza i kawa. <laughs> Om, nom, nom, nom. Ale dobry. Dawaj mi jeszcze kawy! Wiem. Wiem jaki kod. Okej, trzymaj, to już ostatnia dolewka, nara. Spadaj już stąd. Om, nom, nom. Pizza, idę do ciebie. Om, nom, nom, nom. Om, nom, nom. Mm, ale dobry. Mm. O ludzie, ale się objadłem. O ludzie, chyba dostałem za dużo kofeiny. Ale proszę, oddaję pani kubek. A jasne, zdezynfekuję go tylko, wyrzucając go. Już pięknie zdezynfekowany. Ekstra, no to nara. O, sorry, au, au, au. au. Okej, chodźmy już wszyscy, pora do domu, jasne. A ja to zjem. Om, nom, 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 nom. Gdzie ta pani? O, dziękuję ci, kochana. Zobacz, jestem obsypana dolarami. Mam dla ciebie w skarbie wypłatę. Dziękuję, proszę pani. Hmm, włóż mi do portfela, proszę. To znaczy, ja sobie włożę. Dobre maniery, dziecko. Trzymaj, kochana.
Nie też.
Dziękuję, że mnie pani zatrudniła.
Ala.
W, w nagrodę. Dziękuję pani, że mnie pani zatrudniła. Za to chcę pani dać... No, co ja się tu chowam?
Poproszę. Poproszę to. Oczywiście. Kil... Dwa dolary. Jeden dolar, czyli dziesięć złotych. Oczywiście. Dziękuję. To dla pani. No, nie, nie, nigdy nie jadłam niczego pyszniejszego, skarbie. Nic nie szkodzi. O, ma pani dolara na głowie. O, dziękuję za uwagę. Chyba sobie kupię pizzę, dawno jej nie jadłam. Pizza, pizza, pyszniutka. Proszę, zjedz tego dolara i daj mi pizzę. Proszę. Dziękuję, młodzieńcze. O, ale dobra. Bardzo dziękuję. Dzisiaj koniec twojej pracy, możesz wracać do domku. To wszystko się już pojawiło. Ekstra, już w końcu się zapełniło wszystko. Dobrze, że ma pani pełne półki. Okej. To ja już lecę, do widzenia. Tup, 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 tup. Ja przez ten cały czas. Sorki, kochani, tutaj połowa historii przewinięta. <laughs> Bardzo was za to przepraszam, za te, za tę pomyłkę. Okej, tutaj właśnie Maleńka nie chciała iść się kąpać i uciekała od mamy, ale w końcu się udało. Właśnie trzyma szczoteczkę do zębów. Jej siostra każe myć zęby. Myj ząbki, myj ząbki, myj, myj, myj. Piękne ząbki trzeba mieć i zdrowe. No dobrze, ja też umyję. Mm, a fuj, smak mięty. Fu, fu. Fu, fu. <laughs> No, teraz wy umyjcie zęby. Najpierw ty, kochanie. Nie, najpierw ty, najpierw ty, najpierw ty. Damy mają pierwszeństwo, ale ja jestem twoją nową dziewczyną. W sumie żoną bardziej. No, w tej chwili myj. No trzy. Raz, dwa. Uciekać! Nie wracać mi do łazienki, ale już. Ach. Fuj. <laughs> Rodzice chyba też nie lubią mięty. <laughs> Fuj, paskudztwo. Pu, pu, pu. Pu, pu, pu. Alicja dostała ogromną wypłatę, naprawdę ogromną. Z całego dnia pracy. Jej szefowa była obsypywana dolarami. Okej, pora już spać. Chodźmy.
Tu, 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 tu. O. Chodźmy. I znowu prześpimy cały dzień. Włączmy już budzik. Nie, to było chyba... Oj, tam nie wiem, już mam to w nosie. Okej. I już, kochani, to jest koniec naszej pięknej historyjki. Mam nadzieję, że Wam się bardzo podobała. Zostawiajcie łapki w górę, subskrypcje i dzwoneczki. Naturalnie, nie inaczej. To pa pa! Pa! No i jak? Nie było tak strasznie.